Cześć, z tej strony Max, to jest kolejny odcinek z FIFA dwadzieścia dwa. Sorry trochę za mój głos, ale no nie czuję się najlepiej, powoli już kończę chyba z tą tam chorobę, bo byłem kilka dni temu chory, po części trochę dzisiaj też jestem, ale coś tak dzisiaj zauważyłem, wracając do domu, że, że już jest dużo lepiej, więc mam na, na mniejszy na przykład tam kaszel niż wczoraj. Kataru to praktycznie w ogóle nie ma dzisiaj, może trochę pokaszlałem, wczoraj było dużo więcej kaszlu, a tak to no wracam powoli do zdrowia, może do końca tego tygodnia powinienem się wyleczyć, a i pewnie jeszcze w tym tygodniu dostaniecie, może jeszcze dziś, jak, się, jak odcinek ten nie będzie jakiś długi, to może dzisiaj jeszcze nakręcę odcinek z informacji dotyczących, oficjalnych informacji dotyczących z FIFA, co będzie w FIFA dwadzieścia trzy, bo FIFA dwadzieścia trzy będzie już miała premierę w ten piątek, więc no, za niedługo mamy koniec września. Ostatni odcinek był jakoś czternastego w dzień, w dzień nauczycieli, tak w sumie mówiąc dokładnie. Dzień nauczycieli? Chyba był wtedy, przynajmniej dla szkół, Dzień Nauczycieli. U mnie w szkole to trochę jest inaczej obchodzone, chyba że w październiku jest. A, no nie wiem. A tak jeszcze przechodząc do rzeczy, to dzisiaj nagrałem sobie odcinek, gdzie ja sam spróbuję skomentować. Mam nadzieję, że mi głos na to pozwoli. No, mecz Polska-Holandia, który sam byłem osobiście. Mm. Sam osobiście byłem tam na meczu, na, na Stadionie Narodowym. Jaki to był mecz? Cóż, no nie najlepszy. Stroje mieliśmy, pamiętam, białe, oni mieli chyba takie czarne albo niebieskie. A, dajmy im czarne. Chyba że czarne były na wyjeździe. No, na razie mamy, przynajmniej grając Legią, dwie porażki i remis. Ale na razie, z tego co tu widzę, coraz więcej strzelam goli. To był chyba włączony legendarny? Polska, ja Polską grałem na legendarnym? Tak, Polską grałem na legendarnym poziomie trudności. No, trochę tych meczów złych było. Spróbujmy na początku ustawić formację trzy cztery trzy, czyli formację, którą gra Czesław Michniewicz ostatnio, przynajmniej grał na tym meczu. Kasza w ogóle nie było na tym meczu. Kto tam jeszcze został? Um, chyba tam był Bereszyński. Glik był na pewno w środku. Spróbuję odwzorować skład prawie jeden do jednego. Co był w meczu? No prawie, bo było tam chyba dwóch debiutantów nowych. Polska, Holandia. Te. <laughs> dwa zero składy.
No tak, a jeszcze był Kiwior. Kiwiora to tu w ogóle nie ma. Hmm, Frankowski? Jest tu Przemek Frankowski? Hmm, chyba nie ma Przemka Frankowskiego, a to dziwne. Ale jest przynajmniej Szymański i Zieliński. Um, dobra, to Szymański był po lewej stronie, Zielu był po prawej. Z tyłu był Krychowiak, Krycha, a gdzie Krycha? Krycha na rezerwie, lol, <laughs> to dopiero, aż tak zły jest. Zaleskiego to tu w ogóle nie ma, więc będzie Helik, Klich, Żurkowski, o Moder, to najwyżej mm, to najwyżej za Linettego będzie Klich. No, prawie to samo, chociaż gdybym to obrócił. Tutaj mamy Zaleskiego, niech będzie to Moder. Linetty będzie zamieniony z Krychowiakiem, a tu będzie Frankowski za Bielika. To tu będzie ktoś jakiś szybki. Może niech będzie ten Żurkowski. Żurkowski, Frankowski. No nawet pasuje trochę. Szymański, Zieliński. No, Bereszyński. To niech będzie za ten. Niech będzie tutaj zamiast Bednarka, dobra. Puchacz czy będzie powołany? Nie wiem. A Milik też jest, to Milika wpuszczę. Buksa był chyba wtedy kontuzjowany. I za Zielińskiego wszedł... A, Klich. No to zamiast Klicha pomocników wejdzie sobie... Um, hmm, Góralski. Aha, szkoda, że Góralski ma twarz. O, Rybus jeszcze jest w grze. No, Rybusa w FIFA dwadzieścia trzy raczej nie będzie, jak on raczej nie wró-, jak on na pewno nie wróci. Grabara, to tutaj zamiast Grabara, nie wiem, powinien być, nie wiem, Drągowski. Kesza to... A niech będzie Pucharz, jest, jest jeszcze Tomasz Kędziora. Kesz to był chyba... No i Piątek niech zostanie, dobra. Tak się prezentuje mój skład. Taktyka zrównoważony. Chyba że ustawić na defensywny. Dajmy na pressing po utracie piłki. Zobaczymy, jak oni będą reagować. E, dobra, tak się prezentuje moja formacja. Później ją zmienimy na na przykład pięć cztery jeden. A, jeszcze jedno komentarz. Powinien być wyłączony.
Kamera. Zasady wszystko włączone. Muzyka. Komentarz jest wyłączony. Tu muzyka w grze, turnieje to niech zostaną, chyba że też będzie się czepiać YouTube z powodu praw autorskich, ale to na razie jest ok. Tu jest jakaś konfiguracja. O, można polepszyć tutaj przeciwnika, lol, <laughs> a to dopiero. To nie wszyscy jacyś gracze grają na domyślnych ustawieniach, ale że są takie dodatkowe. Ciekawa sprawa. A, jeszcze jedno, mamy Roberta Lewandowskiego, to nie o to chodzi. Tutaj mamy najdłużej dwadzieścia minut, najkrócej cztery i z czego co widziałem w jakiejś tam wersji przedpremierowej FIFA, bo już są gameplaye, to o, mamy jeden remis, atak i siedem porażek. Matko pańska. Dobra, gramy, nie ma kom-, uuu, nie ma komentarza. A, stadion. Kurde, stadion. A dobra, niech będzie ten domyślny. Niech będzie ten domyślny stadion, już trudno. Może najbardziej będzie przypominać narodowego. O, Lewandowski skopał sprawę. Dobra, strzelmy teraz. O, skubany, tylko dziwnie się trochę rzucił bramkarz. Dobra, to może do trzech razy sztuka. Uuu. Hmm, chyba im większe kółko, tym go-, gorzej strzela bramkarz. Dobra, słyszymy się za chwilę. Dobry wieczór Państwu na Stadionie Narodowym. E, witam bardzo Maksymilian Podrowski i oto jest e, piąta kolejka, z, piąty mecz, piąta kolejka w Lidze Narodów w edycji dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego. Jest to trzecia edycja Ligi Narodów. E, na Stadionie Narodowym Polska zagra z Holandią. No i a mecz skomentuje Maksymilian Piotrowski. No i mamy bardzo nadzieję, że Polska tego meczu nie przegra, że chociaż remisuje, a przynajmniej hymny obu państw. Już po hymnach w rzeczywistości ten mecz na Stadionie Narodowym zakończył się wynikiem um, dwa do zera dla Holandii, a przed nami skład e, Polski. E, Szczęsny w bramce, Bednarek, Glik i Bereszyński w obronie. W pomocy mamy Modera, Klicha, Krychowiaka i Żurkowskiego, a na samym napa-, a napastnicy to Szymański, Lewandowski i Zieliński, a tak naprawdę sam Lewandowski jest jako ten napastnik. A zaraz będzie skład gości, więc formacja trzy cztery trzy. Osta-, poprzednio tak graliśmy W poprzednim meczu to graliśmy na, u siebie z Belgią, który w rzeczywistości przegraliśmy zero do jednego. Na wirtualnej murawie to przegraliśmy zero trzy. Jaki będzie tutaj wynik? Czy będą jakieś eksperymenty taktyczne w Polsce, w reprezentacji Polski? Zobaczymy. Numer pierwszy Flekken w bramce, formacja pięć trzy dwa. W obronie Blind, Ake, Van Dijk, De Ligt i yy, zaraz przeczytam Państwu składy. Jeszcze tylko to są napastnicy, dobra. A więc zaczynamy od... Yy, a więc zaczynamy, a więc dalej kontynuując obronę, to jest oczywiście Dumfries. W pomocy mamy defensywnych pomocników, czyli De Jong i Koopmeiners. Ofensywny pomocnik to jest Berghuis i dwóch napastników to jest Bergwijn i Memphis Depay, więc formacja pięć trzy dwa z dwoma defensywnymi pomocnikami. Zobaczymy, jak się spisze z tym składem Polska, a Holandia jako goście. I zaczynają biało-czerwoni. Mamy oczywiście, mam nadzieję, że Polska wygra w tym spotkaniu, ale teraz jak będzie akcja dla Polski. Zieliński na prawym skrzydle podał na środek pola do Lewandowskiego. Lewandowski będzie okazja dla Polski. Lewandowski podał na lewą stronę do Szymańskiego. Szymański będzie okazja. Szymański na lewą stronę. Jeszcze Szymański. Wciąż przy piłce Szymański, ale piłka jeszcze w grze i przejmują piłkarze Holandii. Piłka zostaje wykopana źle przez bramkarza Holandii. Zieliński pada w pole karne. Zieliński oddaje strzał, ale piłka no o mały włos by wyszła na rzut rożny dla Polski. Źle, źle, źle przyjęcie i podanie piłki, a raczej próbę przyjęcia piłki przez Polaków, przejmują Holendrzy, konstruowanie akcji. Koopmeiners ponosi poda do środka pola do Bergwijna, Bergwijn do De Jonga, Frenkie de Jong na środkiem pola, De Jong będzie okazja dla Holandii, De Jong strzelił bardziej na lewą stronę, podał do Depaya, Depay, Bergwijn, Bergwijn wpada w pole karne, Bergwijn będzie okazja, Bergwijn, strzał obroniony, jeszcze ponownie obroniony, co to będzie za okazja? Strzał na pustą bramkę i mamy br... no i oczywiście gol dla Holandii. Dwa razy wybronił to Szczęsny, niestety dopadł pierwszy Holender i mamy dwunastą minutę. Polska przegrywa zero do jednego. Niestety dwa razy dobrze popisał się Szczęsny, nieźle się nawet rzucił, tylko źle jeszcze przyjął obrońca, się przewrócił i dobił to Bergwijn po prostu na pustą bramkę, więc no, zapowiada się jak w rzeczywistości, gdzie w rzeczywistości w trzynastej minucie, chwilę później strzeliła Holandia nam pierwszego gola, takiego trochę dobijającego, ale no Bergwijn, którego w rzeczywistości strzelił drugiego gola, pierwszego gola strzelił Kukpo, Gukpo, czy coś takiego, no strzelił nam gola jako pierwszego na Stadionie Narodowym. Teraz będzie akcja dla Polski, może coś, może skonstruują akcję, może strzelą gola kontaktowego, miejmy nadzieję, że tak. Teraz przejmują piłkę Polacy, nie ma żadnego faulu. Ma piłka Żółtkowski, podanie do Zielińskiego, Zieliński będzie okazja, Zieliński, no Stracił piłkę, chciał pewnie podać do Roberta Lewandowskiego, teraz będzie Bergwijn, konstruują Holendrzy, będzie okazja, Koopmeiners podał prostopadle do Depaya, Depay wpada w pole karne, Depay! Piłka zostaje wybita jeszcze przez obronę Polski. Piękna to była interwencja Wojtka Szczęsnego. Konstruują akcję ponownie Polacy. Będzie teraz kontra dla Polski. Rusza Szymański na lewym skrzydle. Szymański, będzie okazja. Ale to było złe podanie. Szkoda, mógł iść na praktycznie akcję sam na sam Lewa-, Robert Lewandowski, ale może teraz przejmą, może przejmą przy tej obronie piłkę Polacy, ale niestety nie, bo akcję już dalej będą konstruować Holendrzy. Bergwijn, De Jong, podał na środek pola do Kimpe, Kimpenersa, Berkis, Memphis Depay na lewym przodzie, na lewe skrzydło, podanie prostopadłe do Bergwijna, ale pierwszy będzie Wojtek Szczęsny. Na razie stawia coraz więcej Czesław Michniewicz na Wojtka Szczęsnego, teraz prostopadłe podanie do Sebastiana Szymańskiego, ale to było złe podanie. Może jeszcze przejmie Szymański, no nie, niestety nie zrobił tego, ale będzie akcja dalej dla Holandii. Na obronie teraz grają dalej piłkarze z Holandii. Złe podanie i piłka dla auto, mają piłkę Polacy. Teraz będzie kolejna okazja i złe podanie, jeszcze tam próba fa-, sfaulowania piłkarza Holandii, a faulował, a prawie faulował piłkarz z reprezentacji Polski, bo był przy wiele korzyści, dlatego nie ma faulu. Straciła piłkę znowu reprezentacja Polski, przejmuje Holandia, Frenkie de Jong na środku pola, podał do tyłu do Kimpenersa, podanie na prawe skrzydło do Bergwi, do Dumfriesa, Depay biegnie, podanie do Dumfriesa, Dumfries lewym skrzydłem, Dumfries będzie okazja dla Holandii, podał na środek do Kimpenersa, Kimpeners jest jeszcze zapalkanego w polu karnym, będzie Depay i mamy bramkę na dwa do zera. Jeszcze mamy pierwszą minutę, trzydziestą dziewiątą minutę spotkania. W rzeczywistości było też dwa zero, ale nie w pierwszej połowie na szczęście, ale chociaż szczerze było sporo strzałów. Polska, Polska nie, nie wykorzystała parę okazji w rzeczywistości. Tu mamy też podobnie. Słyszymy teraz doping gości, widać kibice gospodarzy może całkowicie ucichli, nawet był ładny gol. Memphis Depay, trzydziesta dziewiąta minuta spotkania. Czy Polska jeszcze coś strzeli w tym meczu? Czy w ogóle zamierza Polska strzelić gole? Miejmy nadzieję, że tak. Niech to nie będzie kolejna porażka do zera. Yy, oczywiście tu na wirtualnym Moderawie. Teraz przejęcie Kuba Modera. Moder, podanie do Szymańskiego. Szymański będzie okazja. Szymański na podanie w pole karne. Jest sam Robert Lewandowski, ale piłkę już po, niestety wybijają Holendrzy i prawie by przejęła to znowu Szymański. Niestety przejmują piłkę Holendrzy. Teraz podanie do Bergwijna. Bergwijn Biegnie lewym skrzydłem. Minutę doliczył sędzia. Będzie ostatnia akcja dla Holendrów. Bergwijn wpada w pole karne. Bergwijn będzie okazja. Prostopadłe podanie do Bergwisa i co? Dobitka i mamy trzy do zera jeszcze nawet przed przerwą. Takie ostatnia to była okazja i, nie, i mamy tutaj Bergwijna, który strzela swoją, jak się nie mylę, drugą bramkę w tym meczu. Więc mamy już trzy zero w Holandii. A, a nie, to był Berghuis, więc możliwe, że to będzie jego pierwszy gol, ale mamy trzy zero w takim każdym razie do przerwy. Czy Polska równa? Trzy gole to ciężko, ale będzie no. No, jeszcze mają szansę. No, mamy Roberta Lewandowskiego, który miał trochę okazji, ale no zło, źle pomagali mu dwaj boczni pomocnicy i po części w sumie też napastnicy. Mamy trzech różnych wykonawców: Bergwijn, Depay i Berghuis. Słyszymy się za kilkanaście minut. Słabo się ten mecz zapowiada do przerwy. Lecimy. Krychowiak. Hmm. Koski. Dobra, nie będzie to Kędziora. A nie, Krychowiak to niech zostanie. Wznawiamy drugą połowę spotkania. Polska zmieniła formację i zmieniła też dwóch piłkarzy, bo wszedł Puchacz za Modera i Kędziora za Żurkowskiego. Krychowiak ostatecznie został, w bram, został na boisku, miał zejść, ale no jednak został na murawie i Polska będzie grać teraz defensywnie, bo będzie grać pięć cztery jeden. Czy sprawi to, że Polska będzie się więcej bronić, nie straci więcej bramek niż te trzy, ale teraz mogła być kolejna okazja dla Holandii. No mamy wciąż trzy do zera, ale będzie kolejna akcja, akcja. Lewandowski poda, było to podanie od Bereszyńskiego, prostopadłe podanie i teraz Krychowiaka, Szymański wychodzi sam na sam, Szymański na wyższe podanie do Roberta Lewandowskiego, który niestety był pilnowany przez obrońców i próbują teraz dalej przyjąć Polacy, niestety strata piłki i przejmują Holendrzy. Będzie akt, kolejna akcja dla Holandii, wybita piłka przez obrońców, przez pomocnika Polski, przejęta piłka z rzutu z autu, będzie kolejna akcja dla Polski, ale niestety złe podanie.
Więc znowu przejmują piłkę Holendrzy. Teraz będzie kolejna akcja. Może teraz odzyskają piłkę Holendrzy. Tam był na chyba nawet faul, tylko zastanawiam się kogo, bo by się piłkarze przewrócili. Pewnie jakiegoś reprezentanta Polski, Bergwijn. Będzie okazja dla Holandii. Bergwijn na środku pola, podał na lewe skrzydło Berghuisa. Bergwijn prostopadłe podanie, będzie okazja, ależ to był piękny strzał. Gdyby to, gdyby to piłka wpadła, chyba już Polska by nie miałaby w ogóle szans, żeby no, strzeliłaby, ale, ale to była obrona przez Wojtka Szczęsnego pierwsza już w tym meczu i mam dośrodkowanie w pole karne z rzutu rożnego, główka i broni to ponownie Wojtek Szczęsny. Nie zmienia nowego bramka, na kolejnego bramkarza e, Czesław Michniewicz, bo bramkarze się zazwyczaj w meczu i to już szczególnie reprezentacji nie zmienia, więc no. Przynajmniej tak robią większość, dziewięćdziesiąt dziewięć procent trenerów. Chyba że mecz San Marino, no to może, ale no San Marino Lidze Narodów jest w ostatniej lidze i musieliby albo Polska się poważnie osłabić, żeby zagrać z San Marino i mamy tutaj lob i cztery do zera dla Holandii, więc no. Mam strzelcą bramki jest Bergwijn, Bergwijn. Mamy jego, to już jest druga bramka, mamy cztery do zera. Zlobował się Wojtek Szczęsny i niestety Bergwijn strzela gola w sześćdziesiątej szóstej minucie. W rzeczywistości strzelili nam gola drugiego e, tak na dwa do zera w sześćdziesiątej minucie i przegraliśmy ostatecznie dwa zero. Teraz mamy dwa razy wyższy wynik, a teraz był faul. Konstruować akcję próbowała Polska. Prawie siedemdziesiąta minuta, czterdzieści metrów, raczej będzie dośrodkowanie rzutu rożnego. Szymański dośrodkowanie w pole karne, może będzie jeden chociaż gol dla Polski. Niestety nie, ale no zobaczymy, jeszcze jedna okazja. Szymański, no co to było za podanie słabe, no. Chociaż trochę dało im to, żeby zrobili out, więc no może jednak Berghuis strzelił gola i zszedł jeszcze z boiska, więc no czy wejdzie jakiś piłkarz z reprezentacji Polski? No zobaczymy, miło byłoby, żeby jakiś e, wpadł. Teraz będzie akcja dla Holandii na lewym skrzydle Blind. Blind będzie znowu okazja dla Holandii. Blind w pole karne, ale to podanie do piłki, podanie po ziemi no nie było najlepsze. Teraz będzie akcja. Proszę podanie na Roberta Lewandowskiego. Lewandowski, będzie okazja. Lewandowski, ależ to była okazja. Gdyby Lewandowski no, strzelił tą bramkę sam na sam, byłoby już bramka kontaktowa dla Polski, ale czy będzie gol? Miejmy nadzieję, że tak. Teraz podanie w pole karne jest tam Piotr Zieliński, który no niestety stracił piłkę, chociaż jeszcze mamy akcję, jeszcze ma piłkę Polska. Jeszcze będzie Krychowiak, podanie do Roberta Lewandowskiego, Lewandowski, myślę, że stracił piłkę.
Ale jeszcze będzie okazja, osiemdziesiąta minuta. Wijnaldum. Prostopadłe podanie do Dumfriesa. Dumfries będzie kolejna okazja. Dumfries biegnie, prostopadłe w pole karne, podanie na środek pola karnego. I co? Taka dobitka, podobnie jak w meczu. Mamy ponownie gol dla Holandii. Drugi gol Memphisa Depaya. osiemdziesiąta minuta meczu i mamy pięć do zera dla reprezentacji Holandii. Aż dziwne, że kibice jeszcze są na tym meczu. Oczywiście polscy kibice, bo część na Narodowym, szczególnie ja ostatnio wyszliśmy w doliczonym czasie. Doliczony czas to było cztery minuty. No i na szczęście no, nic się nie działo, chociaż szkoda, bo mogła Polska strzelić gola, przynajmniej tego kontaktowego, przynajmniej w rzeczywistości może teraz będzie Lewandowski wyższy, chciał skonstruować akcję, ale niestety się to nie udało. osiemdziesiąta piąta minuta, jeszcze mają szansę polscy piłkarze, żeby strzelić gola, ale nie, bo zrobił Depay. Kilka minut później zdobywa hat-tricka. Mamy zero do sześciu, proszę Państwa. No takiego łomotu to no, chyba tylko z ostatnio to było w rzeczywistości z Belgią jakoś w czerwcu tego roku. No, no niestety, no, mam pecha reprezentacja Polski. Mamy sześć do zera, trzy gole Depaya. Musieliśmy długo czekać na kolejnego gola, ale mamy już sześć do zera. Polska może i gra defensywnie, chociaż co z tego? No i mamy pierwszą żółtą kartkę w meczu. Virgil van Dijk w osiemdziesiątej minucie spotkania zdobywa żółtą kartkę. Mamy rzut wolny. Piotr Zieliński będzie wykonywać ten stały fragment, osiemdziesiąta ósma minuta. Czy znowu bramkę kontaktową strzeli nam, miejmy nadzieję, reprezentacja Polski. Ehm, teraz będzie dośrodkowanie Zielińskiego w pole karne. No tak, słabe to było dośrodkowanie, chociaż jeszcze dojdzie tam Zieliński, ale no nie, nie, nie przejmują tej piłki. Jeszcze mamy kilka minut, żeby chociaż tego kontaktowego gola strzeliła Polska, chociaż trzy minuty doliczone, a to kolejna akcja dla Holandii. Dumfries biegnie prawym skrzydłem, tym razem Dumfries będzie okazja dla Holandii i przejmuje piłkę na szczęście Polacy. Przynajmniej Polska w końcówce nie jest, nie, nie, nie gra aż tak do bani, jak to mówi się dzisiaj potocznie. I co? Koniec meczu. Trzy minuty minęły doliczonego czasu i mamy zero do sześciu. Wielkie buczenie, tak było w rzeczywistości. Ja to za bardzo nie słyszałem tego buczenia, bo, bo po prostu wyszłem pięć minut wcześniej przed meczem, ale było też buczenie w rzeczywistości Lewandowskiego i ponownie Polska przegrała w tej Lidze Narodów. Ostatni mecz przynajmniej wygraliśmy na wyjeździe z Holandią, ale przegraliśmy zero do sześciu. Mecz komentował Maksymilian Piotrowski i życzę miłej nocy.
Znowu przegraliśmy. Też jeszcze tam pisało, czy zmienić poziom trudności na niższy. Trochę by się przydało. Trochę. Co, kolejna porażka, no kolejny łomot i to nawet dość solidny. W rzeczywistości podobny łomot mieliśmy z Belgią za Michniewicza. Przecież to było nawet niedawno. Pewnie wy wszyscy pamiętacie, co? No nic. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba. Napiszcie komentarz, jakby mi się ten film spodobał, więc to było na tyle. No szkoda, że przegraliśmy. Widać Holandia, no dobrze gra w tym swoim formacji, tam cztery trzy trzy to było, więc no może jednak inną formację spróbuję na tą, na tą reprezentację, chyba że od początku trzeba było przetestować to pięć cztery jeden. Może tak spróbuję w przyszłości w kolejnym meczu reprezentacji Polski. Co to będzie za mecz? Myślę, że ten towarzyski z Chile, który mamy zagrać trzynastego listopada, chyba że będzie inny to dzień, jakiś może wcześniejszy, ale to jeszcze zobaczymy. Może na ten mecz się uda w rzeczywistości, to jeszcze będę musiał się zastanowić. No ale jak będę, no to fajnie. <laughs> Może ktoś mnie, pewnie pójdę z jakimś wujkiem czy kimś, może pewnie coś znajomi może tam będą, nie wiem. Miejmy nadzieję, że ktoś będzie ze znajomych moich, no ale jak nie, no to trudno. Miejmy nadzieję, że przynajmniej niech Polska wygra po raz pierwszy od poprzednich dwóch spotkań, oczywiście domowych, nie... No bo przegraliśmy dwa razy z rzędu narodowym, trzy razy jeszcze licząc za kadencję za Sousy, bo pierwszy mecz domowy Lidze Narodów wygraliśmy na stadionie we Wrocławiu. A tu na razie mamy trzy porażki z rzędu. No takiej tragedii to my jeszcze nie mieliśmy od <laughs> pierwszej porażki. Ech, szkoda, że ten Sousa widać zapowiedział nam dwudziesty drugi rok. Miejmy nadzieję, że meczu towarzyskiego nie przegramy, bo jak przegramy, to ten dwudziesty drugi rok dla Narodowego będzie dosłownie pechowy, więc no szkoda, że nam Sousa pewnie małego pecha przyniósł tego przy tej porażce z Węgrami w eliminacjach do Mistrzostw Świata, ale dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i napisz komentarz, jeśli się film spodobał. A, w rzeczywistości na tej wirtualnej murawie to jest Sanderson Park, który jest w rzeczywistości stadionem w Poznaniu, tylko że ma inną nazwę, ale to jest po prostu stadion, gdzie normalnie gra taki Lech Poznań. I to chyba to jest stadion jeden do jednego odwzorowany, tylko że No, tylko że ma inną nazwę. No, pewnie trochę inną atmosferę, ale było słychać kibiców gości, bo pewnie kibiców polskich to nie wiem, czy jest doping polskich kibiców. Miejmy nadzieję, że będzie w FIFA dwadzieścia trzy, bo były plotki, wcześniej wam pewnie też czytałem w informacjach dotyczących FIFA dwadzieścia trzy, że ma być oficjalna w pełni licencjonowana reprezentacja Polski. No pewnie jak będzie ten dodatek i jak będzie nie dwadzieścia pięć na przykład piłkarzy, a pięćdziesiąt, to pewnie, to pewnie tak będzie. Gdzie część będzie nowych, część będzie całkowicie nowych, znaczy, że całkowicie nowych, że nie będzie, będzie mniej jakichś powrotów, część pewnie piłkarzy nie będzie. No cóż, tak to już jest. Dobra, no Murbusat już na pewno go nie będzie. Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Życzę miłego dnia, w sumie to już bardziej nocy, bo już o dziewiętnastej to potrafi być ciemno, jak jeszcze kiedyś w wakacje o dwudziestej pierwszej czy dwudziestej drugiej, więc no późno. Dobra, to było na tyle. Życzę miłego dnia. No i szkoda, że kolejny mecz przegrałem. Trochę też dlatego, że jakiś czas nie grałem w FIFA oraz będę musiał ewentualnie potestować te taktyki. Czy granie zbyt defensywne to jest coś złego, czy może jednak coś lepszego? Cóż, poza tym komentarz był nawet ok. No, mam trochę też nie najlepiej z głosem, no bo powoli kończę chorobę, więc to było na tyle. Życzę miłego dnia, no i cześć!